Cześć wszystkim na kolejnym gniocie. Wracając do zbiornika K od W S K Gnom. Zamówiłem. Trafił się, zamówiłem. Ale jest brak korka i nie wiem, czy ten koreczek jest, ale tak to jest zbiornik kompletny, lekka wgniotka jest tu. To ujdzie. Nawet jej nie będę prostował, szczerze powiedziawszy. Co mnie interesowało w zbiorniku, to tak. Ten muszę odkręcić, wiadomo. Chyba jak drugi przyjdzie. Nie są lut-, ten, ten wąż jest cały nielutowany, nie? A nie tak jak u mnie, że paliwo z tego później kapie i leci. To jest nieluto-, nienaprawiane, nielutowane i uchwyty też są w lepszym stanie niż u mnie. Także przyjdzie demontaż tego, montaż tamtego. Nie wiem, czy, ja, ja, czy zaraz jak przyjdzie, czy po prostu nagram, że przyszedł, a później będzie demontaż i montaż, bo wszystko zależy, co będę jak z czasem stał. Trochę roboty mi się zapowiada, więc tego nie wiem, więc jak na razie, no to chyba, że go jeszcze zdążę pomalować, tak? Najpierw przed na czarno, tak powinien być, bo czerwony przyjdzie, nie? Tak, ta mocniejsza wersja. Ale no trudno, jest jak jest. Nie mam czerwonego, czarnego nie było, jest czerwony, zawsze można przemalować, letka wgniota, ale kosztował stówkę, nie całą z przesyłką, a nie sto pięćdziesiąt plus przesyłka i jeszcze opłakany stan baku. Także serdecznie zachęcam do subskrybowania kanału, oglądania moich gniotów. Na kolejnym gniocie pewnie coś innego będzie, a dopiero później, bo wczoraj zamówiłem, wiadomo, było święto. Dzisiaj jest sobota, więc nic nie przyjdzie. O, zobaczcie jak to widzicie, niby klejone, odtłuszczone, a wszystko, wszystko odchodzi, odłazi, czyli bak nie trzymał, leciał. Przez to też nie odpalałem, żeby się nie podpalił czy coś. Dobra, także serdecznie zachęcam i do zobaczenia na kolejnym gniocie. Na razie.